Dzień dobry Państwu, ja się nazywam Piotr Koryś, jestem ekspertem Instytutu Sobieskiego, pracuję też na Uniwersytecie Warszawskim na Wydziale Nauk Ekonomicznych w Katedrze Historii Gospodarczej. Obok mnie są koledzy, którzy będą dyskutować, mam nadzieję, że możliwie ciekawie o naszej książce. Po kolei Maciej Bukowski, Paweł Dobrowolski, Adam Leszczyński, a z drugiej strony obok mnie jest i zaraz powie parę słów wprowadzenia sprawca całego tego dzisiejszego zamieszania, czyli pan prezes Tadeusz Zysk, który zechciał wydać książkę Darena Acemoglu i Jamesa Robinsona, między innymi dzięki mojej namowie.
No właśnie, tak naprawdę ta książka dzięki Pana namowie w naszym spotkaniu, ale jest jeszcze inny powód z wydania tej książki i zainteresowania mojego i emocjonalnego podejścia do tej książki. Nie ma tu osoby, która też jest pewnym <laughs> rodzaju powodem tego, a była miesiąc temu, więc profesora Janusza Reykowskiego, kiedyśmy mieli książkę Mózg Polityczny, ku mojemu zaskoczeniu tam się pan profesor znalazł, on był moim szefem w Instytucie Psychologii Polskiej Akademii Nauk. I w ramach swoich prac naukowych, przygotowań do habilitacji, ja zajmowałem się problemami psychologicznymi, problemami, nazwijmy, on to nazywał orientacji prorozwojowej, czy de facto psychologicznymi, psychospołecznymi determinantami sukcesów modernizacyjnych. No tak nazwijmy to mniej więcej. Było to bardzo dawno, w końcu lat 80., w sytuacji, w której duży projekt modernizacyjny, jakim był PRL, nazwijmy to tak, poniósł totalną porażkę i oni się przygotowano się do nowego procesu modernizacyjnego. Ja tam przestudiowałem wiele lektur, starając się znaleźć jakieś czynniki, które zadecydowały o tych sukcesach modernizacyjnych. I nasz spór główny, który tam w pewnym momencie powstał między profesorem a mną, był taki, oprócz tego, że ja zawsze miałem takie raczej konserwatywno-liberalne poglądy i te poglądy socjalistyczne, lewicowe były mi trochę dalsze, był na tle właśnie czysto ideologicznym. Mianowicie wydawało mi się, że po przestudiowaniu tych wszystkich przykładów w historii udanych sukcesów modernizacyjnych, głównie tej pierwszej, angielskiej, jakiejś próby francuskiej w postaci rewolucji francuskiej, potem następnie tak zwanej niemieckiej, pruskiej, japońskiej i oczywiście sowieckiej, i tej modernizacji Europy Wschodniej, wydawało mi się, że tym czynnikiem podstawowym, który decyduje o sukcesie, jest coś bardzo nieuchwytnego i niejasnego. Mianowicie, ponieważ sukces modernizacyjny, działania modernizacyjne wymagają działań długodystansowych, olbrzymich wyrzeczeń, wrzuciło mi się w oczy wręcz to wtedy, że ważną rolę odgrywa coś, co jest bardzo mało uchwytne i racjonalne w postaci mitu, czy wartości, czy religii.
To wzbudziło olbrzymie bunt profesora Reykowskiego, ponieważ ja mówiłem, że to, co my robimy, to w zasadzie u pana to jest bez sensu, że PRL się już skończy, bo wypalił się mit, który oni mieli. I ten mit już nie istnieje i nikt nikogo nie nabierze. A mit dodatkowo był fałszywy. On się bardzo buntował, jak panie doktorze, no, tego na jakieś spotkanie robił z politologami, ale się politologami on się wydawało, że jest oczywiste. Nie? I tam właśnie jakby zauważyłem to, że u podstaw każdego sukcesu modernizacyjnego leżało coś, co się początkowo wydaje, jak przy powierzchownym spojrzeniu na proces modernizacyjny, bardzo odległe, wręcz antymodernizacyjne, czyli wartości, tradycja i religia. No i tam się to skończyło jakimś tam artykulikiem sobie, rozdziałem w książce na ten temat. No i potem było spotkanie, gdzie no, pan mi zasugerował książkę, że jest taka książka angielska, coś tam. Ja sobie tam byłem akurat miesiąc przed Londynem, sięgnąłem po tą książkę w Londynie, kupiłem sobie, przeczytałem. No i powiedziałem, no właśnie, to jest bardzo blisko mnie. Tu się dziwię, że pana profesora nie ma, bo właśnie ta książka w jakiś sposób potwierdza te tezy, nie? To znaczy tezy, które leżą u podstaw udanego sukcesu modernizacyjnego i jednocześnie tłumaczą porażki takie spektakularne, nie? Prawdziwe, nie? Bo nam formalnie się potem podaje Rosję sowiecką jako tam, że miała jakiś tam wielki rozwój modernizacyjny gdzieś tam, no ale jak się tam dokładnie przyjrzy i się odcedzi ten PR statystyczno-ekonomiczny oraz się pod uwagę uwzględni drapieżczo, eksploatacyjno historię Rosji, to on taki już trochę bladnie. I także ta książka jest właśnie o tym. Nie? To panowie lepiej opowiecie. Z drugiej strony też bardzo interesowały drugie pytanie, które myśmy się stawiali na seminarium Reykowskiego, jak to się stało, że Polska jakby nie załapała się na ten proces modernizacyjny. Nie? Jakoś to się stało, że u nas to się nie odbywało. I ta książka porusza rzeczy, które mi się wydają bardzo były takie zbliżone do naszych rozważań. To pierwsze, te punkty kluczowe, które miały miejsce w Europie, to jest okres XIV wieku, czyli tej wielkiej plagi czarnej śmierci, która się pojawiła. Ten pierwszy dryf, który rozdziela Europę na dwie części, od Łaby, niektórzy mówią, można powiedzieć od Odry, ale to powiedzmy od Łaby na zachód. Autorzy to troszkę się, oni to omawiają, ale troszkę jakby nie podają prawdy. Czarna dżuma, czarna śmierć, dżuma dotarła w zasadzie do granic mniej więcej tam między Łabą a Odrą, a na Polski nie dotknęła. Tam jest są teorie tak, które mówią, że myśmy się oparli temu ze względu na geny Hunów, Tatarów, którzy nas tam gwałcili kobiety i to uodporniło nas. Oni tu mówią, że to dotknęło w równym stopniu Stany, Wielkobrytanię, Brytanię, Anglię, Francję, Niemcy, jak i Polskę, bo tam, jak wiecie, połowa populacji zniknęła. W niektórych miastach angielskich zniknęło 80-90% populacji. U nas to nie było. Oni mówią właśnie, że wtedy po raz pierwszy podjęto takie działanie, które rozszczepiło Europę, to znaczy Pewna część Europy powiedziała, jak mniej jest ludzi, to znaczy należy ich bardziej cenić, lepiej im płacić, dbać o ich prawa i włączyć je w struktury rozwojowe, a druga część Europy mówiła, że należy wyeksploatować. Oni to potem powtarzają w wypadku Francji, w wypadku Anglii i Hiszpanii. To są dwie strategie, na przykład albo chcemy, no, uważamy, że jakby zysk w pierwszym wypadku jest dalszy. Znaczy my mówimy, że oddamy komuś coś, damy pieniądze, damy mu prawa i niby rezygnujemy z czegoś, ale mamy w świadomości, że dalej w przyszłości zarobimy więcej. I to jest ten element metafizyczny, który trudno uchwycić ekonomicznie. Albo mówimy tak, no jeszcze obciążymy. Jak zarabiamy, no nie wiem, na tym chłopie pańszczyźnianym kilogram żyta, to przyciśnijmy go i 2 kilogramy wyciągnijmy. Nie? I to podzieliło Europę. Nie? I drugi to jest to oczywiście ten moment bardzo ważny. Ja myślę, nie wiem jak panowie to myślą, to jest druga książka, która mnie bardzo zainteresowała, pana Sowy. To jest chyba wiek, ja myślę przełom wieku XVII-XVIII. Oni mówią o tej chwalebnej rewolucji, która zadecydowała o zupełnym rozszczepieniu. I to mnie bardzo interesowało i było trochę zgodne z moimi poglądami, dlatego sobie pozwoliłem tutaj trochę powiedzieć, a to panowie będą dokładnie na temat tej książki dyskutować.
Dziękuję bardzo. No dobrze, to zacznijmy. To jest książka, która jest ważna, bo można ją umieścić w ciągu takich wielkich, ważnych książek z historii gospodarczej świata, które stawiają pytanie na to, dlaczego niektóre narody wygrywają, a inne przegrywają. Pisali o tym Douglas North, David Lentz, pisał o tym Gerschenkron i wielu innych. Odpowiedź Darona Acemoglu i Jamesa Robinsona, prominentnych ekonomistów i politologów, jest taka, że kluczową rolę odgrywają instytucje. Nie geografia, nie kultura, ale instytucje. Jeżeli powstaną dobre, czyli włączające instytucje,
A nie nadwiedza, bo to jest taka ostra teza, nie?
tak, to będzie dobrze, a jeżeli nie, jeżeli instytucje będą służyć wyzyskowi, to wtedy w długim okresie prosperity nie będzie. Co sądzicie o tej książce? Adam, co myślisz o tej książce? Ty napisałeś książkę, która ma pewnie trochę jednak inną tezę.
Tak, ja napisałem, dzień dobry Państwu, ja napisałem książkę o tym, w jaki sposób próbowano zmusić biedne kraje do skoku w nowoczesność w wieku, w połowie, mniej więcej, od połowy mniej więcej wieku XX do lat 80. I dlaczego wówczas bardzo powszechnie i na wschodzie, i na zachodzie uważano, że kluczem do tego jest państwo, tak? Interwencja państwa w gospodarkę. I dlaczego to równie powszechnie myślano wówczas, że rynek jest wrogi rozwojowi w krajach biednych. Był to pogląd na tyle powszechny, że znalazł się nawet w raporcie ONZ dotyczącym tego, jak szybko, jak przygotowywać rozwój krajów zapóźnionych w roku 1951. A zatem nie była to idea komunistyczna, ale była to idea powszechnie wśród polityków i na Zachodzie, i w krajach rozwijających się wyznawana. I teraz ja przeczytałem jeszcze angielskie wydanie tej książki z bardzo dużym zainteresowaniem, niemniej jednak mając wrażenie, że korzystam, że trafiam tutaj na pewne uproszczenie, to znaczy, że postawiona tak ostro teza, że wszystko sprowadza się do tego, jaką formę mają instytucje społeczne, czy one są włączające, to znaczy takie, które dzielą przyszłe, które sprawiają, że interes w prosperity mają przyszłym, w dobrobycie ma jak największy krąg ludzi, czy one są wyzyskujące, to znaczy takie, które koncentrują bogactwo w rękach elity. I zawsze miałem wrażenie, że to nie pasuje, że tak ostro postawiona teza nie pasuje do żadnego przypadku historycznego, który znam dobrze. I że na przykład wiele przypadków skoku w nowoczesność krajów wcześniej zapóźnionych było ewidentnie dziełem elity. To niezależnie od tego, jak to oceniamy, to znaczy, czy oceniamy to z perspektywy, czy jak oceniamy to dzisiaj, tak? Czy uznajemy skok japoński w nowoczesność dokonany pod koniec XIX wieku za udany, a skok sowiecki wykonany w latach 20. za nieudany, chociaż o czym dzisiaj się często zapomina, jeszcze w latach 60. uważano, że się bardzo udał. To znaczy to ocena, że się nie udał, to jest kwestia naszej dzisiejszej perspektywy, a nie tamtejszego oglądu. Dlatego też, no, najkrócej, jest to, powiedziałbym, że jest to ważny czynnik, natomiast wprowadzanie wszystkiego do jednego klucza jest pewnie nadmiernym uproszczeniem. Ale to jest opinia historyka.
A co myśli ekonomista Paweł, co ty byś powiedział o tym?
Znaczy, książka jest bardzo ciekawa, rzeczywiście posługuje się pewnymi uproszczeniami, ale to nie są uproszczenia, które powodują, że książka jest zła. To znaczy metodą ekonomii jest szukanie ważniejszych czynników, bo inny sposób powiedzenia jest, że wszystko jest ważne. Ważna jest geografia, ważne są decyzje polityczne, ważny jest światopogląd, ważne są instytucje, ale w momencie, w którym mówimy, że wszystko jest ważne, tak naprawdę mówimy, że nic nie jest ważne. Ta książka jest bardzo ważna w pewnej konkretnej też historycznej perspektywie. To, o czym Adam mówił. Jakbyśmy pół wieku temu, wiek temu spytali, jak rozwinąć ubogie państwo, to odpowiedź by była, zmieniając strukturę gospodarki. Bogate państwa to są te, które mają strukturę gospodarki przemysłową, więc w biednych państwach trzeba zrobić strukturę gospodarki, w której jest dużo przemysłu. Jakbyśmy jeszcze 150-200 lat wcześniej zadali to pytanie, to poczynając od ludzi typu Smith, odpowiedź by była bardziej geograficzna. Tam, gdzie na przykład jak w Europie jest dużo rzek, po których można żeglować, gdzie jest dużo zatok. Jeżeli spojrzymy na mapę Europy, to ona jest cała taka powyginana, więc wszędzie można łatwo, tanio transportować, bo jest dużo dostępu statkami. To główna odpowiedź by była taka bardziej geograficzno-klimatyczna.
Dzisiaj odpowiedzią są instytucje. Czy za 50 lat nie powstanie kolejna książka podobna do książki Adama, która będzie pokazywała błędy tego myślenia w praktycznym wdrożeniu? Nie wiemy tego dzisiaj oczywiście. Natomiast jeżeli zastanawiamy się, jak ubogie kraje, kraje peryferium mają doganiać metropolię, no to jedyna dobra odpowiedź, jaką dzisiaj mamy, to jest zmieniać instytucje na instytucje bardziej włączające, na instytucje, które powodują, że jest mniej przywilejów, a więcej konkurencji, konkurencji otwartej dla wszystkich na jak najrówniejszych prawach. Może na tą chwilę tyle.
No to jest tam więcej, bo tam nie tylko jest instytucje włączające czy wyłączające. On generalnie prowadzi do tezy, że tak chodzi o szerokie spektrum korzyści, które mają. Im więcej grup społecznych, instytucji korzysta, tym lepiej. Ale tam jest pojęcie dryfu genetycznego i tak zwanej konstruktywnej destrukcji. Bo modernizacja, która należy rozumieć dwojako, jako modernizację w sferze, no powiedzmy, ekonomicznej, czyli nowe technologie, wyższe dochody, lepszy telewizor, coś tam, coś tam, ale także w kategoriach społecznych. Czyli no, na przykład, że kobiety głosują, że dopuszcza się do czegoś tam. I te ogólne poczucie dałoby taki wskaźnik, że ten kraj byśmy uważali za bardziej modernizowany. I to Rosja od razu przegrywa sowiecka, nie? To jasne, nie? Poczucie wykluczenia politycznego, nie? Strachu ludzi, dostępności, to w ogóle dyskwalifikuje, nie? Prawda? Także poczucie komfortu, nie? Tam pan w tej swojej książce ciekawą tezę tego Komitetu Centralnego, jak oni dyskutują, kupują nowoczesną fabrykę szkła, nie? W Rosji, lata 50., to szkło potrzebne, nie? Budują najnowocześniejszą fabrykę, kosztem olbrzymim, nie? Tam życia i tak dalej. I potem dyskutują, tego szkła nie ma, nie? No to znamy z PRL-u. Mówię, no towarzysze, jak to jest, nie? Że to my fabrykę nowoczesną mamy, najlepszą w Europie, najwięcej produkcja szkła i szkła nie ma. Jest drogie. No też szkła w sensie jakichś tam produktów szklanych. Ktoś mówi, no towarzysze, ale to taka nie wyjątek, bo tam też budowaliśmy fabrykę, nie wiem, czegoś tam i tego też nie ma. Wreszcie jakiś tam towarzysz, to jest jakaś tam odpowiednik Rady Ministrów. Staje i mówi, towarzysze, ale to chyba tak musi być. Że my musimy te fabryki mieć nowoczesne, największe w świecie, dużo produkować i tego nie mamy. Jest drogie. Nie? Czyli w tych kategoriach takich zdroworozsądkowych, taki chłop we wsi, prawda, z komuny mówił, no on do Ameryki woli, nie? Bo nam telewizor jest, nie? Jest swoboda wyrażania, filmy fajne, to on się najlepiej ten wyrażał niż ten towarzysz radziecki, który mówi, no ma ilość produkcji szkła, no nie wiem, tam szyb mierzone odpowiednio tam, albo to zależało od statystyki, nie? Bo albo w kilogramach to wtedy robiono większe płyty, albo wiecie, to do statystyki robiono, nie? Czy tam wtedy robiono cienkie, a wielkie, nie? Jak towarzysze rozliczano z wyników na temat produkcji czołowej szkła, a jak liczono ilość w kilogramach, to towarzysze robili duże szkła sobie, nie? Czy to zupełnie absurdalne. Także myślę, że ta kategoria ta ogólna jest lepsza i w tym momencie to dyskwalifikuje tę teorię Sukcesu modernizacyjnego. Ale tam jest tak inna rzecz, że taka zmiana na przykład w ładzie społecznym, czy dopuszczenie kobiet do głosu, czy na przykład innych grup wykluczonych, czy na przykład prowadzenie, no nie wiem, tam w tej książce podaje się przykład faceta, który obserwuje Anglika, to jest czas Elżbiety I, bo tam Elżbieta prowadziła nakaz czapków z wełny, tam tego, tam dziergają te kobiety. Obserwuje jej mąż i mówi, to ciężka robota, to wymyślę urządzenie jakieś, nie? Żeby tam i tam dziergać lepiej, szybciej, nie? I wreszcie tam o własnej pracy przychodzi tam, wymyślił to urządzenie, dzięki staraniu dociera do królowej Elżbiety i prezentuje to dumnie, nie? Że tu mam coś nowego, można więcej tych czapek dziergać z tej wełny urządzeniem, nie tylko tym ręcznym, dwoma tymi patyczkami, a Elżbieta odrzuca. Nie? I potem ona w tych słowach, ja tylko streszczę, jakby uzasadnia, że ten wynalazek by naruszył zastany ład, destrukcję wprowadził. Że te kobiety by nie miały co robić, żeby tak dziergały zajęte. W ogóle tam by pracę ci od wełny stać i tak wiele, wiele rzeczy. I że ona jakby powiedziała coś takiego bardzo ciekawego, że wprowadzenie każdego modernizacyjnego ładu, czy to ekonomicznego, czy społecznego, narusza, wywołuje destrukcję, lęk przed nią. I teraz pytanie brzmi, a z drugiej strony wiemy, że to jest lepiej, nie? Że trzeba tam zrobić krok. Jak to zrobić, żeby ten system społeczny akceptował tę destrukcję i ona w dobrym kierunku szła, nie? I to jest ważny problem, nie? Także, że troszeczkę jest bardziej skomplikowana niż powiedziano. Natomiast ja pana książkę przeczytałem z ciekawością, mówię, bo ja nawet ja nie wydał, to ja zawsze jako wydawca kupowałem tego typu książki, pana Sowy i inne dotyczące tych problemów modernizacyjnych, bo one mnie interesowały po prostu takim resentymentem do pracy naukowej. To myślę, że pan prezentuje tak, to, co on tam krytykuje, taką fazę, on mówi, że na początku mówiono tak, no jak, na pytanie, czym być bogatym? No tak patrzono na to Anglię, nie? Bo to najprościej było. No to trzeba być wyspo, nie mieć wrogów. Niektórzy mówią, no może i ryby jeść, bo to było tak, zresztą prawdy trochę jest, że kto ryby je fosfor, to mózg lepiej rośnie, tak, takie były teorie w XIX wieku, bo to Niemcy szczególnie patrzyli. Niemcy byli naprawdę biedni, nie? Oni się szykowali do skoku modernizacyjnego. My nie wiemy, że na przykład jak Prusy zajęły Wielkopolskę, to jakby no dostały kurczaka pięknego, a jak zajęły Dolny Śląsk, Śląsk, nie? Austrii zabrały, to Jezus, to kurnik cały mieli, nie? No to bida, tam piaski, nędza przecież była w Berlinie i w Prusach. I oni się szykowali do skoku modernizacyjnego, nie? Jeszcze po tych klęskach z Napoleonem związanych. I oni to doskonale zrobili. Z różnych względów to też warto zastanowić się. Nie? Oni prowadzili te ustawy, nie? Oni dokładnie Anglików patrzyli. Prowadzili ustawy demonopolizacji, nie? Prowadzili uwłaszczenie, które nie wiem, czy by w ogóle ktokolwiek w Polsce prowadził kiedykolwiek. Nie? Tak zresztą jak Rosja. Mówię, powstanie styczniowe miało jedną zaletę, nie? Mimo wszystkich wad, które było. Zmodernizowało Polskę, prowadziło prawdziwe uwłaszczenie. Czy Państwo sobie wyobrażają w Polsce prowadzić takie uwłaszczenie, jak Rosjanie prowadzili w Polsce przeciwko ziemianom i szlachcie, żeby ją zniszczyć? Nie było szans. Oni to prowadzili. I potem to owocowało, nie? Tego nie prowadzono, a drugie modernizację w Prusach prowadzono W Wielkopolsce. Dlatego pod tym względem pan Sowa mi się podoba, jakkolwiek słowo bardzo ostre, bo ten cały atak był, nie? Tej prawicy, że on mówi, że rozbiory dały modernizację w Polsce. No z wyjątkiem Austro-Węgier, bo tam była bida z nędzą i nie było modernizacji, ale pod tym względem tak, nie? I Prusy to doskonale przygotowały, nie? Kopiowały wynalazki, początkowo podrabiały materiały, które produkowali, Made in England i tak dalej, i tak dalej. Także patrząc na to, mówię, no wyspa, nie? Potem był druga taka faza, wyspa, nie, no nie, to ta geografia to nieprawda, nie, że to proste tłumaczenie. Może jednak kompetencja i wiedza taka właśnie XIX-wieczna nauka wzrasta, mamy wiedzę. Jeśli rząd będzie oświecony, mądry, będzie miał ideę, to zrobi, nie? I tego szczytem jest Związek Sowiecki, nie? Te idee niby mają być bardzo fajne i inne, nie? I to oni to mówią też nie, że to jest nieprawda, nie? Że mamy wybitnie wykształconych mężów stanów, no dajmy Pol Pota, który skończył Sorbonę i wiele innych. I oni wracają do swoich krajów i no, tragedia to się kończy.